Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Czy marzysz o tym, aby zrobić mądre zakupy i oszczędzać pieniądze? A może szukasz inspiracji, porad, jak wybierać najlepsze produkty i korzystać z aktualnych promocji? Być może uwielbiasz polować na najlepsze promocje i okazje w swoim ulubionym sklepie. A może szukasz praktycznych porad dotyczących oszczędzania pieniędzy i zarządzania budżetem domowym? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Na kanale Gazetki Sklepowe znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Przeglądamy najnowsze gazetki sklepowe, prezentujemy gorące promocje i oferty oraz dzielimy się sprawdzonymi wskazówkami dotyczącymi oszczędzania pieniędzy i zrobienia fajnych zakupów. Subskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności skupiającej się na oszczędzaniu i mądrym wydawaniu pieniędzy. A razem odkryjmy świat fantastycznych okazji i sposobów na to, jak zrobić więcej za mniej. Nie zwlekaj, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do nas już dziś. Nie zapomnij także o włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dziękujemy, że jesteście z nami na kanale Gazetki Sklepowe. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Ho, ho. Środa budzi się w rytmie, w powietrzu puls. W Dino czeka już oferta, to codzienny plus. Światła na półkach, jak parkiet gra. Każdy krok prowadzi tam, gdzie energia trwa.
Wystarczy chwila, by złapać ten vibe.
Środa w Dino to nasz wspólny hype.
Kolory, dźwięki unoszą nas znów.
Gotowi, nadchodzi refren i groove. Bo w Dino od środy impreza trwa. Między regałami muzyka gra.
Świeże rytmy i codzienny blask.
Zakupy jak taniec prowadzą nas.
Energia w sercu, uśmiechu znak.
W Dino od środy zaczyna się trak.
Koszyk dłoni, a w tle gra bas. Światło odbija Się jak klubowy flash.
Codzienność zmienia się w jasny sen. W Dino od środy zaczyna się dzień. Czuję, jak rośnie we mnie ten beat. Każdy produkt ma swój rytm i hit.
Środa nabiera muzycznych barw.
Gotowi teraz refren i power znów nas. Bo w Dino od środy impreza trwa. Między regałami muzyka gra.
Świeże rytmy i codzienny blask.
Zakupy jak taniec prowadzą nas.
Energia w sercu, uśmiechu znak.
W Dino od środy zaczyna się track. Niech beat popłynie,
Podniesie nas znów.
Środa w Dino ma ten klubowy ruch.
Wystarczy chwila, by poczuć ten flow.
I każdy krok tańczy jak show. Bo w Dino od środy impreza trwa. Między regałami muzyka gra.
Świeże rytmy i codzienny blask.
Zakupy jak taniec prowadzą nas.
Energia w sercu, uśmiechu znak.
W Dino od środy zaczyna się track. W Dino od środy. Yeah, yeah, yeah. To nasz rytm, to nasz vibe.